Zasłużonymi dla powiatu wieruszowskiego przez Radę Powiatu zostali wyróżnieni Zbigniew Mielczarek, Andrzej Drzazga i Robert Zyk. Bardzo prosimy o zajęcie miejsc tutaj z przodu. Spośród osób wyróżnionych przez Radę Powiatu tytułem Zasłużony dla Powiatu Wieruszowskiego dzisiaj będziemy mieć przyjemność odznaczyć pana Zbigniewa Mielczarka i pana Andrzeja Drzazgę. Natomiast pan Robert Zych z przyczyn obiektywnych nie mógł dzisiaj być, w związku z tym jemu odznaczenie zostanie przekazane w następnej kolejności. Pan Zbigniew Mielczarek był radnym 28 lat, 3 kadencje w gminie Łubnice i 4 kadencje w Radzie Powiatu Wieruszowskiego. Przez 16 lat bycia radnym Powiatu Wieruszowskiego pomógł wielu rodzinom oraz osobom poszkodowanym, chorym i potrzebującym. Przez samorządowców został nazwany Janosikiem. Swoją pracę działaniem społecznym przyczynił się do pozytywnych efektów dla wszystkich mieszkańców powiatu wieruszowskiego oraz wzmocnienia wspólnoty samorządowej wszystkich mieszkańców. Pan Andrzej Drzazga od 1 marca 2010 roku pełnił funkcję dyrektora Powiatowego Zarządu Dróg w Wieruszowie. Opracował koncepcję zarządzania Powiatowym Zarządem Dróg w Wieruszowie, wprowadził wiele zmian. Przede wszystkim kompleksowość realizacji zadań wynikających z ustawy o drogach. Rzetelnie prowadził dokumentację zadań wynikających z ustawy, dzięki czemu kontrola NIK-u nie wykazała żadnych nieprawidłowości. Dbał o organizację pracy i podniósł jakość działania Powiatowego Zarządu Dróg na wysoki poziom.
Szanowne prezydium, szanowny zarządzie i wy, kochani radni tej kadencji. Nie spodziewałem się, że otrzymam takie wyróżnienie. Ktoś się upomniał o mnie, naprawdę. Aż mi łzy w oczu stanęły w domu. No to już 28 lat z gminą, to już jest coś. Ale mówiłem, żeby nie ta choroba, to do 50 bym dociągnął. No ale to już nie dało rady. Siła wyższa i koniec. Naprawdę dziękuję wam. Wspaniałych ludzi tutaj. No, z Andrzejem, drugim Andrzejem, tu Stefanem, Dratwa, no to już tam nie pamiętam tej. Dużo, dużo, dużo ludzi się przewinęło. No teraz wszystko świeże. Ta pani świeża, ta pani świeża, ta pani świeża. Darek jest jeszcze stary.
No, naprawdę, że to była jedna gromada wspaniałych ludzi. I były głośne mowy, i były ciche głowy, cicho było, ale ja wam dzisiaj powiem. 20 lat walczyłem o drogę do Goli, do granicy państwa polskiego. Nic z tego nie wyszło, naprawdę. Ja bym nawet ten medal oddał, ażeby ta droga była. No ale cóż, ja nie będę pisał tam do Morawieckiego czy do pana prezydenta, bo pieniądze na to są. Droga od Bolesławca do Parcic, aż się prosi przez Żary. Wójcin Gola prosi się, Gola Bolesławiec prosi się. Naprawdę, że tych dróg to jest mnóstwo. Kiedy myśmy ostatnią drogę robili 40 kilometrów od Klatki do Chorobla, to się tak ucieszyłem, bo mówię, to jest kawał drogi zrobione wtedy. No ale to na tym spełzło i pieniędzy nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Trzeba sobie zaśpiewać. Dziękuję bardzo. Tyle przypomnienia.
Dziękujemy panu Zbyszkowi. <clears throat> Jeszcze raz gratulujemy.
Panie Zbyszku, wszyscy się upomnieli o ten medal dla pana.
Ale się...
Wysoka Rado, bardzo przepraszam. To dzięki wam, bo przegłosowaliście wszyscy jak jeden mąż, żeby Mielczarkowi dać temu starzykowi, mówi, ten medal. To już senior jest, no co to 78 lat, ale głos jeszcze mam, kurde, potężny, by mury mógł przewrócić. Dziękuję bardzo.
Poprosimy Andrzeja odznaczonego naszego drugiego. I zobaczcie, jak to w krwi zostaje akurat ta walka o te drogi, co? Nawet dzisiaj przy tym odznaczeniu jeszcze wrócił do dróg. Gratuluję, bardzo proszę.
Szanowni Państwo, Panie Przewodniczący, Panie Starosto, wszyscy tutaj Państwo zgromadzeni i wszyscy, którzy miałem zaszczyt współpracować przez te 10 lat. Ja już wspominałem, że każdy człowiek był dla mnie zawsze ważny również, także panom sołtysom i wszystkim również projektantom, wykonawcom chciałem serdecznie podziękować, bo naprawdę powiem, że jest to dla mnie ogromny zaszczyt, dla mnie i dla całej rodziny takie wyróżnienie, dlatego że ono jest no, bardzo specyficzne, jest to po prostu z tej lokalnej grupy tutaj, gdzie Państwo tutaj no, sprawujecie tą władzę. Jestem bardzo z tego dumny i chciałem jeszcze raz wszystkim Państwu podziękować, dlatego że no, pozostanie to pewnie w historii mojej rodziny.